Więc dobra, okej, okazało się, że znalazłem bardzo zgliczowane miejsce.
Dobra, dawaj, idź tam.
Po pierwsze, nikt kurwa praktycznie o tym nie wie, że tutaj przy Zancudo jest takie jakby jeziorko, czy chuj wie co to jest, bajorko. I w każdym bądź razie, jak widzicie widzowie, krople deszczu w tym miejscu są absolutnie masywne, nie? To jest rozmiaru mojej dłoni te tafle. Tak, bo wpierdolę sobie to do następnego odcinka, który wyjdzie za 2 miesiące. No właśnie. Nie, gra ci się zjebała i ta kosatka teraz ma full throttle, kurwa, aktywowany. No tak, ta gra jest kurwa cudowna. No co to jest, kurwa? A!
Co?
Tomek, kurwa!
Co? Co? Co?
No.
Aaaa!
Patrzę chwila. Smutuję ich.
Jezus Maria!
Co robią?
Pomocy! Pomocy!
Ile on wytrzymuje, jak czujesz jak w Mister Xie?
No weź, tak ostro we dwoje przed sobą, nie? Jeden drugiemu.
A, dzięki! Ile to ma zdrowia? Kij baseballowy.
Sorry, sorry, pojawił się znowu.
Czekaj, trzeba się upewnić, że nie żyje. Dobra, już raczej nie żyje.
Pomogę mu. Siadaj! Złaź! Chcę to zobaczyć. O, w dupę! <laughs>
Kurwa! Umrę, ja nagrywam na YouTube'a!
Ja też!
Mam menu przekąsek otwarte.
Gin, szmato!
Co wy tam robicie?
Śmieciu!
Palę się, kurwa!
Odsuń się!
Mam lepszy pomysł.
Umieraj! Pedalskie nasienie! No i po wszystkim.
Czerwona wołga została rozdupcona, a ja się kurwa palę!
Ty u mnie nie. Dobra, S. O!
Ej, chwila prawdy. Źle trochę. Kurwa.
Na się możesz wysłać, tym lepiej byłoby.
Jebane żółte metalowe gówno. Aha, nie mieli mnie to.
To jest mocno. Dobra, Joviala.
Okej, widzowie, okay, so here's a fun fact. If there's ghost car appears, you can shoot it with a sniper rifle in the seat where the driver should be, and you can actually see the hit marker.
Tunel trzeba zrobić, nie? Zrobisz tunel?
So there's an invisible driver with just unlimited HP. I tu, <laughs> co jest kurwa? Nawet dwururka go nie zabija! Kurwa, co jest? Ta gra jest głupia. Chłop jest nieśmiertelny.
Wygląda jak w 43 Polacy i jeszcze żyje. Aha.
Aaaa! <laughs> Żyję!
Kurwa. Maczetą przez ryj! O! Zabija go maczeta przez ryj!
Moja żona.
Dobra, bądź na chwilę cicho. Może mi ktoś powiedzieć, jak ja kurwa klikam to radio? Modyfikowane Opel Corsa jeżdżą po Los Santos.
Ale że w sensie boty jeżdżą?
No dosłownie kurwa jeździ koło mnie jakiś modowany Opel Corsa, który nie jest z gracza, nie?
Weź wyślij screena.
Ja to nagrywam kurwa, hopia.
Kawałek to.
Czekaj, spróbuję go zajebać. Nie da się w ogóle, beka. Okej, to jest naprawdę kurwa dziwne.
No, I was just gonna get lunch. I'm doing a cleanse.